Dziękuję bardzo za odpowiedź. Zobaczmy, co na ten temat do powiedzenia ma pan Dawid Chełmecki.
Więc tak, trzy sprawy priorytetowe. Boisko, parkingi, drogi oraz chodniki.
Koszary, bazy, place ćwiczeń, lotniska i poligony.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie.
Przede wszystkim na osiedlu Gigant. Sport y, to jest coś, czym należy młodzież zająć, żeby ta młodzież miała co robić po szkole. Odciągnąć ich, ja, nie wiem.
Proszę kontynuować.
Musimy, możemy to powtórzyć?
To jest na żywo. Proszę kontynuować.
Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży i dla ludzi. Tak, bo młodzież nie ma pracy, nie ma pracy.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Przejdziemy do drugiej części naszego programu.